Cześć kochani, dzisiaj mamy pierwszego grudnia, napadało trochę śniegu przez noc, więc bardzo się cieszę. No, ale wracając do tematu, który chciałam poruszyć. pierwszego grudnia, myślę, że to jest czas, w którym niektórym osobom przychodzi taka świadomość, że jest nowy dzień, nowa karta, nowa czysta karta, bo jest pierwszego grudnia, czyli pierwszy dzień następnego miesiąca, w którym możecie zrobić wszystko, co tylko chcecie. Wystarczy tylko tak naprawdę zmienić nastawienie, napisać sobie na kartce, czy gdziekolwiek chcecie, może być nawet notatnik w telefonie, co chcecie osiągnąć, co chcecie zmienić, jakie lęki chcecie pokonać, co was smuci i po prostu robić to, co kochacie, bo myślę, że to jest najważniejsze, żeby przełamywać się do wielu nowych rzeczy, do rzeczy, które, których się boimy po prostu. Tak jak ja na przykład od miesiąca już nie jem mięsa i wcześniej bardzo bałam się węglowodanów, a owoców to już w ogóle. Jadłam je tylko i wyłącznie, jeśli już jadłam, to po treningu i to nie banana, tylko na przykład jabłko, e, e, truskawki jak jeszcze były i tak dalej. A teraz do koktajlu jestem w stanie normalnie zjeść sobie e, kilka owoców, więc myślę, że to jest już naprawdę krok w przód i tak samo na przykład nie liczę kalorii już od ponad tygodnia, co pewnie niektórzy z Was wiedzą, bo oglądają mnie na Snapchacie czy Instagramie. Więc myślę, że pierwszego grudnia to jest ten czas, który dla osób, które nie potrafią się wziąć w garść przez cały rok, przez inne dni, po prostu miesiące, jakiekolwiek, nieważne czy to grudzień, styczeń, czy yy, listopad. Myślę, że to po prostu jest czas, w którym trzeba coś zmienić. Oczywiście, jeśli tak uważacie, bo niektórzy nie chcą nic zmieniać, chociaż myślę, że każdy ma jakieś takie, yy, takie rzeczy, które chciałby zmienić, takie, yy, no po prostu coś, co chciałby zmienić, więc weźcie kartkę czystą dzisiaj wieczorem lub teraz, lub no kiedy chcecie, czy jutro i po prostu napiszcie sobie to, co uważacie i róbcie to, co kochacie, bo to jest najważniejsze. A ja się biorę teraz za śniadanie. A, jeszcze Wam powiem, dzisiaj u mnie nie ma wody od wczoraj wieczorem, także nie fajnie. E, no, ale poszłam do sklepu, kupiłam sałaty do koktajlu, bo ostatnio na moim kanale ciągle są tylko smoothie bowl, smoothie bowl, smoothie bowl, ale tak mi to posmakowało, że będę to jeść, dopóki mi się nie znudzi. Będę zamieniać różne dodatki. No i kupiłam pięciolitrową wodę, no bo jednak wodę trzeba pić, a jak nie ma w kranie, nie ma nawet co przygotować na herbatę czy cokolwiek. A jeszcze tak chciałam powiedzieć jedną rzecz, że kiedyś ktoś mnie spytał, czy będę nagrywać vlogmasy. Myślę, że w tym roku nie, bo po pierwsze nie miałabym co nagrywać za bardzo.
Znaczy, na pewno ciężko by mi było nagrywać wszystko aparatem, bo jednak telefon mam przy sobie przeważnie zawsze, no można powiedzieć w sumie, że zawsze. Jakby się coś działo fajnego, czy chciałabym coś powiedzieć, to łatwiej by mi było na telefonie, a jednak na telefonie dużo gorzej słychać niż na aparacie, więc no w tym roku na pewno vlogmasów nie będzie, ale planuję zrobić takie kilka dni przedświątecznych przygotowań i filmiki wtedy powinny się pojawiać, myślę, że codziennie. Mam nadzieję, że to się uda, więc trzymajcie mnie za słowo. No a vlogmasów myślę, że też nie dlatego, że nie chciałoby wam się oglądać yy, mnie aż tyle. No i ciężko by też było się wyrobić z przerabianiem tych filmików, no ale też yy, no najbardziej mi chodzi o to, że was bym albo zanudziła, albo po prostu nie chcielibyście tego też oglądać, bo ten kanał się jeszcze tak nie rozwinął, ale liczę na to, że się yy, rozwinie i będzie... będzie dla Was pomocny, będziecie mogli zaczerpnąć z nich inspirację, motywację, z niego inspirację i motywację. Także to będzie plan na przyszły rok. Jeszcze chciałabym Wam powiedzieć taką jedną rzecz, której, mm, która myślę, że da Wam troszeczkę motywacji i przestaniecie marudzić. Mm, dzisiaj taki przykład, dzisiejszy. Moja mama była w pracy na nocy. Nie było jej w nocy w domu, wiadomo, no bo była w pracy. I na dziewiątą rano pojechała właśnie przed chwilą na siłownię na zajęcia. Więc naprawdę yy, wymówki typu muszę, no nie chce mi się po szkole, nie chce mi się rano, nie chce mi się po południu, to są tylko i wyłącznie wymówki, bo jeśli ktoś chce, to to zrobi. I tak jak, tak jak zawsze wszyscy powtarzają, jak się chce, to się da i taka jest prawda, bo, bo jeśli się chce coś osiągnąć, to się robi wszystko, żeby dążyć do tego celu, żeby było jak najlepiej, a zresztą ruch, nieważne czy to rolki, bieganie, czy rozciąganie nawet, bo rozciąganie też was relaksuje, wydłuży mięśnie i tak dalej, ale chodzi o to, że czy wysmukli, <laughs> nie wydłuży. No czy to bieganie, czy, czy jakiś spacer, czy tańce, to zawsze jest jakaś aktywność, która doda wam energii do życia, przynajmniej większości osób, no bo może komuś akurat nie. Ale większości osób doda to energii do życia, będą szczęśliwsi, bo wyda- szczęśliwsi, bo wytwarzają się endorfiny, czyli hormony szczęścia. Więc ruszajcie się jak tylko możecie i nie mówcie, że nie chce wam się wieczorami, że nie macie czasu, bo tak naprawdę to są tylko i wyłącznie wymówki i tylko i wyłącznie z takiej e, winy, że się wam nie chce. Winy? No wiecie, że wam się po prostu nie chce i to jest wymówka. Powtórzyłam to słowo nie wiem ile razy, ale wymówka. Ja po szkole często jeżdżę na siłownię, potem wracam, a jeszcze czasami jadę na tańce. Także no, jak się chce, to uwierzcie, że się da. I jeszcze zrobić posiłki, bo to też y, niektóre osoby mówią, niektóre osoby piszą, mówią, że nie mają czasu zrobić posiłki. A co to jest za problem posiedzieć dziesięć minut dłużej wieczorem w kuchni i ugotować sobie ryż albo zrobić chociaż kanapkę, no bo to naprawdę to To jest chwila czasu, albo wstać wcześniej rano, chociaż ja wolę wieczorami, bo wolę sobie troszeczkę dłużej pospać. No ale wieczorami, czy nawet po południu, albo zrobić sobie na dwa dni i to jest naprawdę, nie jest jakiś duży wyczyn, a, a tu kolejna wymówka. No więc tak się prezentuje moje dzisiejsze śniadanko. Do szkoły biorę dzisiaj kaszę pęczak z ciecierzycą gotowaną i z kapustą kiszoną. Ogólnie powinniśmy jeść bardzo dużo kiszonek. Może też nie aż tak bardzo dużo, ale chodzi o to, że powinniśmy codziennie zjadać jakąś tam porcję kiszonych warzyw, na przykład właśnie kiszoną kapustę, kiszone ogórki czy zakwas z kiszonych buraków, ponieważ takie kiszonki mają bardzo dobre działanie na naszą florę jelitową, bakteryjną, florę bakteryjną jelit. A także wprowadźcie kiszonki do swoich jadłospisów, jeśli jeszcze tego nie robicie. Ogólnie to bardzo się w tej chwili śpieszę, bo muszę wychodzić do szkoły, ale muszę Wam to powiedzieć, bo później już nie będę mieć czasu ani w sumie możliwości. Chciałam Wam powiedzieć, że motywacją jesteśmy tylko my sami i nikt nam jej tak naprawdę nie doda. To, że popatrzymy na zdjęcia jakichś super modelek, super wysportowanych osób, czy pooglądamy jakieś, nie wiem, super zdrowe jedzenie, to tak naprawdę, no, może nas zainspirować, ale motywacją jesteśmy tylko i wyłącznie my sami. Nikt za nas nic nie zrobi tak naprawdę w życiu i jesteśmy skazani tylko na siebie, więc jeśli nie zabierzemy się sami za coś, co chcemy osiągnąć, to tego po prostu nie osiągniemy. Chwilowa motywacja też nam nic nie da, to trzeba po prostu chcieć, trzeba być wytrwałym, trzeba mieć silną wolę i przede wszystkim się właśnie nie poddawać. Oczywiście można się motywować filmikami z YouTube'a, można czytać wiele inspirujących, motywujących tekstów, książek, oglądać zdjęcia, ale tak czy siak to my decydujemy o wszystkim. To my decydujemy o tym, co będziemy jeść, o tym, co będziemy ćwiczyć, czy będziemy w ogóle to robić i decydujemy po prostu o wszystkim. Nawet jeśli jesteśmy niepełnoletni, to i tak możemy zdziałać naprawdę bardzo dużo, porozmawiać z rodzicami, żeby, że chcemy zmienić na przykład nawyki żywieniowe, że chcemy się zdrowiej odżywiać. E, uwierzcie, że to jest naprawdę wszystko możliwe, wszystko do zrobienia i może to się wydawać takie trudne, ale uwierzcie, że takie nie jest, bo jak się chce i widzi się ten cel, e, widzi się, widzi się to, co macie teraz na przykład w lustrze czy w psychice i wiecie, że chcecie to zmienić, to to zmienicie, ale tylko i wyłącznie jeśli będziecie myśleć dobrze, jeśli będziecie starać się zaakceptować to, jak jest teraz i będziecie po prostu chcieli zmian na lepsze, ale też nie po trupach, bo jednak wiele osób tak robi.
A to nie jest dobre, nie jest zdrowe, ale pamiętajcie, żeby nie tracić tej silnej woli, nie tracić tej motywacji, nawet jeśli Wam nie wychodzi, bo niektórym się udaje w miesiąc, fakt, ale niektórym się udaje w, dopiero w rok, w dwa lata, ale w końcu osiągają to, co, to o czym marzą, czasami zmieniają się w międzyczasie priorytety, także e, naprawdę się nie załamujcie, bo ja już długo się, powiedzmy, zdrowo odżywiam, długo ćwiczę, a jeszcze wcale nie osiągnęłam tego swojego takiego wymarzonego celu. No, chociaż nie powiem, że wyglądałam dużo gorzej wcześniej, byłam gruba i tak dalej, ale no to jeszcze nie jest to teraz, jak, tak jak wyglądam, to nie jest jeszcze to, jak chcę wyglądać, ale powiem Wam, że staram się zmieniać to myślenie, myślę bardziej pozytywnie. I po prostu staram się, żeby było lepiej. I Wy też tak zróbcie, bo bez tego po prostu nie dacie rady. Uwierzcie w siebie, uwierzcie w swoje możliwości i zobaczycie, że wszystko pójdzie łatwiej i to pójdzie tak, tak, tak po prostu łatwiej będzie Wam wszystko e, robić, e, działać, ćwiczyć, jeść, e, czy powstrzymywać się od jakichś rzeczy. E, No i to chyba tyle, co chciałam Wam powiedzieć, jeśli chodzi o właśnie wiarę w siebie, o tą motywację, że jesteśmy nią sami, więc zapamiętajcie to raz na zawsze, te słowa, bo taka jest prawda, świata nie zmienicie. To, że no można oczywiście iść do, że w sumie chciałam powiedzieć, że można oczywiście uzyskać pomoc od kogoś i to jest jak najbardziej super, ale i tak to my, co z tego, że ktoś na przykład weźmie sobie dietę od dietetyka, a nie będzie jej się trzymał, bo nie. Więc tak naprawdę silna wola, motywacja, wiara w siebie, a osiągniecie sukces i droga na szczyt to nie jest y, coś łatwego, bo wtedy każdy by miał to, co chce, tak od razu i no, a, a tak nie jest i wiecie wszyscy bardzo dobrze o tym. To, że ktoś ma super sylwetkę, e, super się ze sobą czuje, to jest ciężka praca i często jest to wieloletnia praca, więc sobie o tym, więc pamiętajcie po prostu o tym i wpojcie to sobie do swojej głowy. Nie wiem, ile razy już na obiad Wam pokazywałam ziemniaki i marchewkę z piekarnika, no ale mam dzisiaj na obiad ziemniaki i marchewkę z piekarnika oraz właśnie kapustę, kisz-, surówkę z takiej kapusty kiszonej, z marchewki, nie wiem, co tam jeszcze jest, cebulka, oczywiście przyprawy moja mama robiła, także ja się zabieram do jedzonka. Dzisiaj również na Instagramie dodałam tematyczny właśnie post na temat pierwszego grudnia, taki motywacyjny, więc jeśli kogoś to interesuje, to serdecznie Was zapraszam, bo tutaj możecie poczytać różne przepisy, macie też moją, no pokazuję siebie, ale tak najwięcej to przepisów, chociaż no różne rzeczy tam są. I zapraszam Was oczywiście również na, na Snapchata, na którym oczywiście codziennie Mówię, co robię, co jem, co ćwiczę i poruszam też różne bieżą- na bieżąco po prostu tematy, więc jeśli kogoś to interesuje, to serdecznie Was zapraszam. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeśli tak, to po prostu zaobserwujcie, a jeśli Wam się nie spodoba, no to odobserwujecie najwyżej. Także serdecznie zapraszam i na Instagrama, i na Snapchata. Właśnie zaparzyłam sobie czystek w takim świąteczno-mikołajkowym kubeczku. I parzy mi się, bo to są takie ziółka, więc w takim zaparzaczu. I oglądam sobie pierwszy dzień vlogmasa Karoliny Sobańskiej. Mamy dziewiętnastą, dziewiętnastą kilka, więc ja się wezmę właśnie za robienie kolacji. I będzie to dzisiaj wegański omlet, którego robiłam już kilka razy, więc zobaczymy, czy wyjdzie tym razem w końcu taki grubiutki jak za pierwszym, bo potem jak robiłam jeszcze z dwa albo trzy razy, już nie wyszedł taki super gruby, ale naprawdę jest bardzo smaczny, więc jeśli będziecie kiedyś chcieli, to na pewno Wam y, zrobię taki filmik z przepisem. No i nie wyszedł taki gruby, jak miał wyjść, ale podałam go właśnie z mandarynką i wiórkami kokosowymi. Na zakończenie dzisiejszego filmiku pokażę Wam kilka produktów, które kupiła moja mama, ale tylko pokażę Wam te, co są takie wegańskie, poza jogurtami, jakimiś wędlinami czy rybami. Więc tak, kupiła kilogram daktyli za osiem złotych w Carrefourze, orzeszki ziemne, wafle ryżowe z pestkami dyni i algami morskimi. I w Pepco kupiła również taki fajny termosik z takimi ładnymi misiami polarnymi za dwadzieścia pięć złotych i to jest chyba zero czterdzieści pięć albo zero trzydzieści pięć litra i były też większe, ale za taką samą cenę, tylko że srebrne, z tego co mi mówiła. Także jeśli się komuś podobają takie, to w Pepco na pewno je znajdziecie.
Tak na zakończenie witam się ponownie moją twarzą troszkę w innym wydaniu, bo już rozpuściłam włosy i mam szopę na głowie, ale to nie jest ważne. Chciałam tak na sam koniec, żebyście zapamiętali i wkuli sobie to do głowy, że wiara w siebie czyni cuda. Jeśli uwierzycie w siebie, uwierzycie w swoje możliwości, to osiągniecie naprawdę wszystko. Nieważne, czy to chodzi o sylwetkę, zdrowie, psychikę, yy, naukę, yy, czy cokolwiek, ale wiara w siebie, wiara w swoje możliwości, akceptacja, którą jest ciężko, oraz silna wola i motywacja doprowadzi Was na sam szczyt, więc zapamiętajcie to raz na zawsze. I oglądajcie ten, fi- ten filmik za każdym razem, jak macie chwilę zwątpienia. Mam nadzieję, że Wam on pomoże. I proszę napiszcie mi w komentarzu, czy podobają Wam się takie filmiki pogadankowe. Jeśli tak, to dajcie mi jakiś temat, który najbardziej chcielibyście usłyszeć w moim wykonaniu. Mam dla Was też propozycję takich filmików, w których będę omawiać jakiś dany produkt. Powiem o, ich, o jego wartościach, właściwościach oraz oczywiście przy okazji będzie jakiś przepis. No i przepraszam oczywiście teraz już za światło, za gorszą troszeczkę jakość, bo już teraz nagrywam z telefonu, bo mój sprzęt się niestety rozładował, ale to nie jest najważniejsze, myślę, że będziecie jednak i także i tak będziecie to dobrze słyszeć, więc ja się już z Wami żegnam na dzisiaj. Dobrej nocy, pa pa!